Milioner przyniósł zabawki do domu dziecka i zobaczył bardzo smutną dziewczynkę. Gdy zauważył, że trzyma lalkę, krzyknął: skąd masz tę lalkę? Ona nie jest twoja. To była zabawka jego zaginionej córki. Zanim zaczniemy, zasubskrybuj kanał, włącz powiadomienia, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, co sądzisz o tej historii. To pomaga nam tworzyć więcej niesamowitych treści dla Ciebie. A teraz zaczynajmy. Przenikliwe popołudniowe powietrze poruszało liśćmi drzew, gdy Enrique Vasconcelos, jeden z najbogatszych ludzi w kraju, wysiadł z opancerzonego samochodu przed domem dziecka. Był tam z obowiązku kolejna akcja charytatywna, mająca poprawić jego wizerunek. Przyniósł ze sobą pudła pełne nowych zabawek, rozdając sztuczne uśmiechy przed obiektywami dziennikarzy. Wśród rozentuzjazmowanych dzieci jego uwagę przykuła jedna dziewczynka. Mała, wychudzona, z potarganymi czarnymi włosami i smutnymi oczami, tuliła w ramionach zużytą lalkę. Gdy Enrique na nią spojrzał, poczuł, jak ziemia usuwa mu się spod nóg. Ta lalka nie była zwykłą zabawką. To była lalka jego zaginionej córki. Jego serce zaczęło bić jak oszalałe. W gardle ścisnęło go coś, a umysł walczył z niemożliwym. Drżąc, podszedł do dziewczynki, a jego głos drżał od niedowierzania i desperacji. Skąd masz tę lalkę? Dziecko wzruszyło ramionami, mocniej przyciskając zabawkę do piersi. Jej oczy wypełniły się strachem. Ona nie jest twoja! Krzyknął Enrique, nie potrafiąc opanować emocji. Gwar w sali zabaw nagle ucichł. Dyrektorka domu dziecka, pani Celia, szybko podeszła do nich, próbując załagodzić sytuację. Panie Vasconcelos, proszę się uspokoić. Ale Enrique nie słuchał. Patrzył tylko na lalkę dokładnie taką samą, jaką dał swojej córce, Sofii, w noc przed jej zaginięciem. Każdy szczegół, każda rysa, nawet wyblakła niebieska sukienka. Odpowiedz, dziewczynko! Kto ci to dał? Dziecko zaczęło drżeć, a w jej oczach pojawiły się łzy. Ja znalazłam ją w moim pokoju, wyszeptała, niemal bezgłośnie. Enrique poczuł lodowaty dreszcz na plecach. Jak ta lalka, która powinna zniknąć razem z jego córką 3 lata temu, mogła znaleźć się tutaj? Upadł na kolana, patrząc na dziewczynkę. Co to wszystko mogło znaczyć? Nadzieja, którą przez lata próbował w sobie stłumić, nagle krzyczała w jego myślach. Pani Celia odchrząknęła, próbując przejąć kontrolę nad sytuacją. To jest Luisa. Trafiła do nas trochę ponad rok temu, zostawiona pod drzwiami sierocińca. Nie wiemy wiele o jej przeszłości. Niewiele o tym mówi. Enrique spojrzał na dziewczynkę, która teraz cicho szlochała. Jego serce waliło w piersi. Kto cię tu przyprowadził, Luisa? Dziewczynka zawahała się, przygryzając wargę.
Jakiś pan. Powiedział, że wróci, ale nigdy nie wrócił, odparła, jeszcze mocniej przytulając lalkę. Po plecach Enrique'a przebiegł dreszcz. Jego córka, Sofia, zniknęła bez śladu. A teraz, tuż przed nim, tajemnicza dziewczynka trzymała jedyny przedmiot, który mógł połączyć wszystkie elementy tej układanki. Ich spojrzenia spotkały się. Coś w niej mówiło mu, że to spotkanie nie było przypadkiem. Enrique wziął głęboki oddech, walcząc ze łzami. Luisa, czy pamiętasz cokolwiek? Cokolwiek o tym mężczyźnie? Dziewczynka spuściła głowę, wyglądając na przestraszoną. Tylko zapach. Pachniał dymem papierosowym i benzyną. Serce Enrique'a na moment przestało bić. Jego koszmar powrócił. Zapach, jedyny trop, jaki mieli po samochodzie, który zabrał Sofię. Podniósł się gwałtownie. Nic innego nie miało teraz znaczenia. Ani jego majątek, ani dziennikarze, ani akcja charytatywna. Potrzebował odpowiedzi. Spojrzał na panią Celię z determinacją w oczach. Chcę adoptować tę dziewczynkę. Teraz. Pani Celia otworzyła szeroko oczy, zaskoczona nagłą decyzją Enrique. Adopcja? Panie Vasconcelos, to nie jest coś, co można załatwić z dnia na dzień, powiedziała ostrożnie. Ale Enrique się nie cofnął. Jego oczy płonęły determinacją. Nie mógł zostawić tej dziewczynki bez odpowiedzi. Coś w jego wnętrzu krzyczało, że Luisa jest kluczem do odnalezienia Sofii. Mam najlepszych prawników w kraju. Jeśli trzeba przejść przez biurokrację, oni się tym zajmą. Ale ta dziewczynka nie może tu zostać. Jego ton był stanowczy, niemal rozkazujący. Luisa spojrzała na niego z przerażeniem, mocno ściskając lalkę, jakby była jej jedynym schronieniem. Enrique zauważył to i uklęknął przed nią, próbując złagodzić wyraz twarzy. Luisa, chcesz pójść ze mną? Dziewczynka zawahała się. Jej wzrok pełen był strachu i niepewności. Ale było coś w Enrique, coś w jego spojrzeniu, co sprawiało, że czuła się bezpieczna. Niepewnie skinęła głową. Pani Celia westchnęła. Panie Vasconcelos, rozumiem, że to bardzo delikatna sytuacja. Ale Luisa ma swoją historię. Musimy mieć pewność, że wszystko zostanie przeprowadzone właściwie. Enrique przetarł twarz dłonią, niecierpliwy. Nie mógł po prostu odejść i zostawić tej dziewczynki tutaj. Musiał działać. Więc mi pomóż. Co muszę zrobić? Dyrektorka zbliżyła się, ściszając głos. Prawda jest taka, panie Vasconcelos, że nikt nie wie, skąd ta dziewczynka się wzięła. Pewnej deszczowej nocy ktoś zostawił ją pod drzwiami sierocińca, jak niechciany ciężar. Nie mieliśmy żadnych wskazówek, kto ją tutaj przyniósł.
Wiemy tylko, że każdej nocy ma koszmary. Śni o kimś, kto zabiera ją daleko, o krzykach o pomoc. Nigdy nam nie powiedziała, kim była ta osoba. Enrique poczuł ścisk w piersi. To nie mogło być zwykłym zbiegiem okoliczności. Spojrzał ponownie na Luisę. Jego serce podpowiadało mu, że jest blisko prawdy, której nigdy nie spodziewał się znaleźć. Nie zrezygnuje z niej, jego ton był ostateczny. Jeśli będzie trzeba, pójdę z tym do sądu. Ale nie wyjdę stąd bez niej. Kropka. Pani Celia westchnęła, spoglądając z czułością na Luisę. W takim razie musimy zrobić to zgodnie z prawem. Proszę dać mi trochę czasu na przygotowanie dokumentów. Enrique skinął głową, ale coś w nim mówiło mu, że czas to luksus, na który nie może sobie pozwolić. Tej nocy wrócił do domu, czując coś, czego nie czuł od lat: nadzieję. Nie wiedział jeszcze, jaką rolę Luisa odegra w jego życiu, ale jedno było pewne. Nie spocznie, dopóki nie odkryje prawdy. Noc spowiła miasto, ale sen nie nadchodził do Enrique. Chodził tam i z powrotem po pokoju, wpatrując się w ekran telefonu, na którym widniało zdjęcie jego córki, Sofii. Fotografia została zrobiona dzień przed jej zaginięciem, a w jej rękach znajdowała się dokładnie ta sama lalka, która teraz należała do Luisy. Serce Enrique biło szybko. Potrzebował odpowiedzi. Sięgnął po telefon i wybrał numer swojego prywatnego detektywa, Cesara, byłego policjanta, który pracował dla niego od chwili zniknięcia Sofii. Chcę, żebyś jutro rano pojechał do sierocińca. Dowiedz się wszystkiego o Luisie. Kto ją tam zostawił? Czy jakaś kamera monitoringu coś zarejestrowała? Cesar westchnął po drugiej stronie linii. Minął już ponad rok, Enrique. Jeśli nikt nie szukał tej dziewczynki, to znaczy, że w tej historii jest coś bardzo niepokojącego. Wiem, odpowiedział Enrique, zaciskając pięści. Dlatego musisz odkryć, co się naprawdę stało. Na drugim końcu miasta Luisa leżała skulona na swoim małym łóżku w sierocińcu. Laleczka spoczywała obok niej, jak tarcza przeciwko koszmarom, które nigdy jej nie opuszczały. Tej nocy powróciły ze zdwojoną siłą. Zobaczyła błyski świateł, poczuła silne ręce ciągnące ją gdzieś daleko, usłyszała wściekłe głosy kłócące się między sobą. W środku tego chaosu unosił się silny zapach papierosów i benzyny. W mroku rozbrzmiał krzyk kobiety, a potem wszystko zniknęło. Luisa obudziła się z ciężkim oddechem, serce waliło jej w piersi. Zacisnęła mocno powieki, próbując sobie przypomnieć. Tak było zawsze, urwane wspomnienia, bezkształtne cienie, krzyki bez imion. Ale tej nocy pojawiło się coś nowego. Ochrypły głos szepczący jej do ucha. Jeśli ktoś cię zapyta, nie wiesz nic. Jeśli otworzysz usta, wrócę po ciebie. Kropka. Dreszcz przeszedł po jej plecach. To dlatego nigdy nie mówiła. To dlatego zawsze trzymała to w tajemnicy.
Ale co, jeśli ten człowiek naprawdę wróci? Następnego ranka Enrique przybył wcześnie do sierocińca. Był spięty, niecierpliwy. Chciał zabrać Luisę jak najszybciej. Ale zanim zdążył cokolwiek powiedzieć, pani Celia pociągnęła go na bok. Jej twarz wyrażała głęboki niepokój. Coś się stało tej nocy. Enrique zmarszczył brwi. Co takiego? Luisa miała koszmar. Ale tym razem coś sobie przypomniała. Serce Enrique zabiło mocniej. Co dokładnie? Pani Celia zawahała się przez chwilę, zanim odpowiedziała. Powiedziała, że ktoś jej groził, zanim tu trafiła. I że ta osoba obiecała wrócić. Przez kręgosłup Enrique przeszedł zimny dreszcz. To zmieniało wszystko. Ktoś nie chciał, żeby Luisa mówiła. A co, jeśli ta osoba wciąż była gdzieś w pobliżu? Enrique poczuł dreszcz przebiegający wzdłuż kręgosłupa. Jeśli ktoś groził Luisie, oznaczało to, że jej historia była o wiele bardziej niebezpieczna, niż przypuszczał. Kucnął przed dziewczynką, starając się wyglądać jak najspokojniej. Luisa, czy możesz sobie przypomnieć coś jeszcze? Jakąś twarz? Głos? Zapytał łagodnym tonem. Dziewczynka przycisnęła lalkę do piersi i rozejrzała się dookoła, jakby obawiała się, że ktoś może ją usłyszeć. Ja pamiętam tylko zapach. Był okropny, bardzo intensywny. I łańcuch. Łańcuch? Enrique zmarszczył brwi. Luisa skinęła głową. Tak. Miał łańcuch na szyi. Błyszczał w ciemności. Enrique wymienił napięte spojrzenie z panią Celią. To był drobny, ale istotny szczegół. Jeśli udałoby się znaleźć kogoś pasującego do tego opisu, mogliby być o krok bliżej prawdy. Na zewnątrz sierocińca Cesar obserwował wszystko z wnętrza swojego samochodu. Detektyw przeanalizował już nagrania z kamer monitoringu z okresu, gdy Luisa została tam pozostawiona. Ku jego frustracji nie było żadnej wyraźnej rejestracji momentu, w którym dziewczynka pojawiła się przed drzwiami sierocińca. Jedynym tropem był czarny samochód, który kilkukrotnie przejechał tą ulicą tamtej nocy. Zdeterminowany, by podążyć tym śladem, Cesar sięgnął po telefon i zadzwonił do Enrique. Mamy coś. Czarny samochód krążył wokół sierocińca kilka razy, zanim Luisa się tam pojawiła. Spróbuję namierzyć tablicę rejestracyjną. Serce Enrique przyspieszyło. Świetnie. Zrób to jak najszybciej. W sierocińcu Luisa pociągnęła Enrique za rękę i wyszeptała.
Nie pozwolisz mu mnie znaleźć, prawda? Enrique spojrzał dziewczynce w oczy, czując w sobie falę ochronnego instynktu. Nigdy. Kropka. Tej nocy Enrique postanowił, że nie zostawi Luisy samej ani na chwilę. Za zgodą pani Celi zabrał dziewczynkę do swojej rezydencji. Wierzył, że w końcu będzie bezpieczna. Nie miał jednak pojęcia, że tej samej nocy ktoś obserwował ich z daleka. A zagrożenie było bliżej, niż mógł sobie wyobrazić. Samochód Enrique pędził przez miasto z zawrotną prędkością. Na tylnym siedzeniu Luisa patrzyła przez okno, a jej mała twarz odbijała światło latarni. Mimo że milczała, Enrique czuł jej strach. Nie wiedział, co przyniesie przyszłość, ale był pewien jednego: ochroni tę dziewczynkę za wszelką cenę. Kiedy dotarli do posiadłości, Luisa była pod wrażeniem. Korytarze były ogromne, żyrandole lśniły, a w powietrzu unosił się zapach lawendy. Jednak mimo tego piękna jej serce wciąż było ciężkie. Coś w jej wnętrzu podpowiadało jej, że burza jeszcze się nie skończyła. Podczas gdy Enrique przygotowywał dla niej pokój, zadzwonił Cesar. Namierzyłem tablicę rejestracyjną czarnego samochodu. Należy do mężczyzny o imieniu Mauricio Antunes. Enrique zmarszczył brwi. Nazwisko nic mu nie mówiło. Co jeszcze o nim wiesz? Był notowany za porwania i wymuszenia, ale nigdy nie został skazany, bo dowody znikały w tajemniczych okolicznościach. Krew w żyłach Enrique zawrzała. Wiedział, że ma do czynienia z kimś niebezpiecznym. Gdzie on teraz jest? Ma dom na odludziu, na obrzeżach miasta. Ale jest coś dziwnego. Niedawno kamery uchwyciły tam jakiś ruch, jakby ktoś mieszkał w tej posiadłości. Serce Enrique przyspieszyło. Myślisz, że... Nie chcę dawać fałszywej nadziei, ale jeśli Sofia wciąż żyje, to może być miejsce, gdzie ją przetrzymują. Enrique nie wahał się ani sekundy. Chwycił kluczyki od samochodu, ale zanim wyszedł, zatrzymał się przy drzwiach pokoju Luisy. Dziewczynka mocno ściskała swoją lalkę, jej oczy były pełne strachu. Wrócisz, prawda? Wyszeptała. Enrique uklęknął przed nią i ujął jej małe dłonie. Obiecuję. I kiedy wrócę, wszystko będzie dobrze. Droga była ciemna i cicha. Enrique i Cesar jechali w stronę domu Mauricia, ich serca biły coraz szybciej. Gdy dotarli na miejsce, wyłączyli reflektory i obserwowali z daleka. W środku paliło się światło. Cesar wyjął broń. Musimy zachować ostrożność. Jednak Enrique nie potrafił czekać. Instynkt podpowiadał mu, że Sofia tam jest. Wyrwał drzwi i wbiegł do środka. Wnętrze było w chaosie. Stosy brudnych ubrań, sterta naczyń w zlewie, w powietrzu unosił się zapach dymu papierosowego. Na końcu pokoju były uchylone drzwi. Enrique otworzył je gwałtownie. Jego serce zamarło.
Na starym materaku skulona siedziała dziewczynka o długich włosach i oczach identycznych jak Luisy. Powoli podniosła głowę, przerażona. Sofia, głos Enrique załamał się. Oczy dziewczynki zaszły łzami. Tato? Enrique rzucił się do niej i objął ją mocno. Przez rok marzył o tej chwili. Znalazłem cię, skarbie. Znalazłem cię. Cesar trzymał broń gotową do strzału, patrząc na korytarz. Musimy się pospieszyć. Mauricio może wrócić w każdej chwili. Enrique wziął Sofię na ręce i wybiegł na zewnątrz. Wtedy usłyszeli ryk silnika. Mauricio wrócił. Wyskoczył z samochodu wściekły, trzymając broń. Ona jest moja. Nie możesz jej zabrać. Cesar zareagował szybciej. Strzał trafił Mauricia w nogę, a ten upadł, krzycząc z bólu. Enrique nie czekał. Wskoczył do samochodu, trzymając Sofię w ramionach i odjechał z piskiem opon. 2 dni później Sofia była już w domu, bezpieczna, otoczona przez lekarzy i policjantów, którzy zapewniali jej ochronę. Enrique nie opuszczał jej ani na chwilę. Trzymał jej dłoń, jakby nigdy więcej nie chciał jej puścić. Luisa stała obok, obserwując wszystko w ciszy. Cieszyła się z odnalezienia Sofii, ale w jej sercu czaił się strach. Teraz, gdy prawdziwa córka Enrique wróciła, czy on nadal chciał jej obecności? Enrique dostrzegł jej spojrzenie i uklęknął przed nią. Luisa, to dzięki tobie znalazłem Sofię. A teraz chcę dać ci coś w zamian. Dziewczynka otworzyła szeroko oczy. Co takiego? Enrique uśmiechnął się i ujął jej dłonie. Rodzinę. Chcę, żebyś została tutaj. Chcę, żebyś była moją córką. Oczy Luisy napełniły się łzami. Po raz pierwszy w życiu poczuła, że gdzieś przynależy. Sofia ujęła jej dłoń i uśmiechnęła się. Teraz jesteś moją siostrą. Luisa rzuciła się Enrique w ramiona, wiedząc, że nigdy więcej nie będzie sama. Enrique spojrzał w niebo i wyszeptał cicho. Dziękuję, że oddałeś mi moją rodzinę.